Zobaczcie, jaką Grażynkę tutaj dzisiaj mam <laughs> z Gorzowa.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, zawsze na szkoleniu zaczynamy jeść owoce, pijemy kawę i potem Ada stwierdzi, czy warto było przyjechać na takie szkolenie.
Będziemy jedli.
W sensie musi najpierw spróbować. No i działamy dzisiaj cały dzień z owocami. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pa.
Pa! Słuchajcie, teraz razem będziemy testować gruszkę, której ja jeszcze nie jadłam.
Pyk.
Zdrówko. Na raz, dwa, trzy.
O Jezu.
O kurde. Ja jeszcze nie jadłam. Nowa forma.
Przepyszne.
Nowa forma od Cedrica Groleta. Poczekajcie, pokażę Wam środek.
Ale pycha.
O Jezu, ale dobre. Ale to sama wymyśliłam.
Mus. Lepki. Paskowy.
Wszystko się rozpływa.
Jezu.
Petarda. Gruszka to też będzie mój kolejny ulubiony smak. Uciekamy się szkolić.
Pa, pa.
Pa! Dajesz?
Daję, daję.
Słuchajcie, my już jesteśmy po szkoleniu z monoporcji owoców. Ada, jak było?
Cudownie. Naprawdę. Owoce pyszne. Nauczyłam się wiele. Na pewno to przetestuję u siebie w mojej mannie. Także już niebawem zapraszam Was do lokalu na owoce przepyszne z prawdziwej czekolady, z musami z owoców, bez żelatyny. Wszystko jest na pektynie francuskiej i na czekoladzie belgijskiej. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam, dziękuję Ci, Alu, za super spędzony czas i mam nadzieję, że mnie odwiedzisz.
Ja również. Oczywiście, będą słodkie rewolucje w Gorzowie już niebawem.
Super.
Pa!
Pozdrawiamy, pa!
<laughs>